W Zespole Szkół Publicznych w Borzechowie w powiecie starogardzkim 150 uczniów praktycznie przekonało się, w jaki prosty sposób można drugiemu człowiekowi uratować życie. Dzisiejszy dzień to jeden z serii, które zorganizowane zostały przez wolontariuszy Polpharmy celem utrwalenia prozdrowotnych nawyków odżywiania się, aktywności fizycznej i dbałości o bezpieczeństwo. W ramach środków przekazanych przez Polpharmę na realizację tego projektu szkoła w Borzechowie wzbogaciła się o tablice okulistyczne, ciśnieniomierz, glukometr, stetoskop, termometr elektroniczny i fantom do nauki resuscytacji.
Zostaliśmy zaproszeni do realizacji wspólnego projektu promującego zdrowy tryb życia i też propagowanie niesienia pomocy ludziom. Ludzie niosą pomoc ludziom.
A dokładnie Ludzie pomagają ludziom to idea Polpharmy, o której coraz częściej słychać w całej Polsce. Tym razem w szkole w Borzechowie zrealizowany został projekt w zakresie zdrowia i profilaktyki zdrowotnej, przygotowany przez nieprzypadkowych pracowników Polpharmy.
My jako z zawodu jesteśmy właśnie pasjonatami takich działań i właśnie na rzecz pomocy, mówię, szkołom, osobom. Przeprowadzamy różne akcje właśnie w szkołach, w przychodniach zdrowia, w szpitalach nawet jeździmy. No a teraz była możliwość, mówię, pomóc szkole dzięki właśnie wsparciu naszego zakładu, czyli Polpharmy. Nie?
Na sali gimnastycznej szkoły zostały przygotowane przez wolontariuszy stanowiska medyczne, począwszy od mierzenia temperatury ciała, słuchania bicia własnego serca i kontakt ze sprzętem medycznym, szczególnie dla najmłodszych, przez pomiar cukru we krwi, wagi i ciśnienia, aż do praktycznej nauki ratowania życia, przez które przeszli dziś wszyscy uczniowie.
Sprawdzamy, czy dana osoba ma oddech. Jeżeli nie ma oddechu, to musimy przystąpić do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. W tym celu musimy wykonać 30 uciśnięć i 2 wdechy.
I jak się wydaje, takie praktyczne ćwiczenia przynoszą skutek i nikt, kto wychodził dziś z borzechowskiej szkoły, nie powinien już się pomylić.
30 ucisków i 2 wdechy.
30 uciśnięć i 2 wdechy.
2 wdechy, 30 uciśnięć.
30 uciśnięć i 2 wdechy.
Uciśnięć ma być 30, a wdechów 2.
Cały program sponsorowanej przez Polpharmę akcji nie skupiał się jednak tylko na dzisiejszym dniu, a dotyczył również
udzielania pierwszej pomocy, wdrażanie dla siebie i swoich bliskich realizacji zdrowego trybu życia, zdrowego żywienia, zachowania zasad higieny i osobistej, i otoczenia.
I jest rozłożony w czasie 2 miesięcy kończących obecny rok kalendarzowy.